W poprzednim odcinku rozdawaliśmy kosę, a teraz sprawdźmy, kto tę kosę wygrał. Bierzemy sobie link z tego filmu, wklejamy go tutaj i wpisujemy sobie 5. No i tutaj maszynka wybierze nam zwycięzcę. I sprawdźmy, kto tym zwycięzcą zostaje. Zostaje nim Biadusza 743. Ulubione miasto Rzeszów i 10 znaków w niku. No dobra, no sprawdźmy, czy jest to prawda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gratulacje, zgłoście do mnie na Discordzie. No i co? No i lecimy z odcineczkiem. Pamiętajcie również, że w tym odcinku też macie do wygrania skina jeszcze z kalendarza, który wyświetla się aktualnie na ekranie. I co zrobić, żeby wygrać? Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu, plus pole, które chcecie odkryć. Powodzenia i miłego oglądania. No i co, na wstępie od razu widzieliście, kto wygrał koskę, a my jesteśmy z powrotem na CSGO Skinsie. 320 zł, wpisujcie sobie w tym miejscu od razu na start kodzik GENETIC po darmowe 10% do depozytu i 2 zł 10 groszy na start, plus na przykład przy wpłacie 10 zł dołączyć sobie do giveawaya na 101 zł. Im więcej wpłacicie, tym większe macie szanse, ale oczywiście pamiętajcie, żeby zawsze to robić z głową i jeżeli macie ukończone 18 lat. Taki mój przekaz dla was i mam nadzieję, że serio będziecie się tego trzymali, a my wracając do tematu mamy 320 zł. No i z tych 320 zł ja chciałbym przetestować jakieś skrzynki. Jakie skrzynki? Tego jeszcze nie wiem, ale zaraz się przekonam. Rozejrzyjmy się tutaj. Mamy fajne skrzynki z brońmi do przetestowania, to znaczy uspy, M4, AWP, AKC, agenci też można powiedzieć i music case'y też. No i to byłoby całkiem spoko w sumie do przetestowania, więc weźmy się za to. Music case'y 3 sztuki, lecimy i dostajemy chyba gówno, no bez traków jeszcze, to raczej nie będzie zbyt dużo warte, 11 zł, dokładnie, jest to strata. Drugie otwarcie, no i to też jest strata, nie wiem, czy to nie są te same music diski, ale tutaj chociaż stat track jeden wyleciał i mamy 13 zł. No ten Mortfustang, nie wiem, czy nie jest coś wart. Jest coś wart, dobrze kojarzyłem, dobra. Music case, stypa trochę, stypa trochę, ale wyszliśmy mniej więcej na zero, więc nie ma też co narzekać. No i co, lecimy na uspę i Glocki, czyli skrzynkę, w której dostajecie naprawdę, naprawdę ładne skiny przy każdym otwarciu. Czy jednak będą to skiny z profitem? I w tym otwarciu na pewno tak dostaję Wasteland Rebela i Snack Attacka za 50 zł. 2x na tej skrzynce, na tym jednym otwarciu, ale teraz akurat niewyobrażalna strata. Ile mamy? 11 zł. Duża strata, duża, duża, duża. I przejdźmy sobie na M4 teraz. M4, zobaczymy czy M... No nie, no dobra, irytuje mnie Letishop, serio, muszę to odinstalować. Basilisk, Fizidop, mega, mega otwarcie. Bardzo, bardzo spoczko. Jak słyszycie, ja też ledwo co mówię nadal.
Trzyma mnie po tej operacji, trzyma mnie. Ale lecimy po prostu z tymi skrzyneczkami, lecimy z tymi odcineczkami, okej, Dragon King, briefing, nie wiem ile jest briefing wart, ale też jest coś wart. Pięknie, ej, M4 póki co, najlepsze skrzynki z możliwych, spoko, Basilisk znowu i to jest znowu profit, ty. Naprawdę, te M4 prezentują się mega do... Oj, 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 oj. No i wygadałem, tutaj na pewno jest strata. No i teraz już uciekajmy z tych M4 i przejdźmy na AWP. Zobaczymy, czy AWP będą się tak samo dobrze prezentowały jak te M4. A już widzę, że jest tutaj nieco, nieco gorzej. 63? Ej, dobra, nie sądziłem, że ten pop AWP jest tyle wart, ale w takim razie leć w prawo, pięknie. I to jest znowu profit, to jest znowu profit, ty. Ej, mega spoko jest póki co. No nie, dobra, teraz zdyma raczej. Teraz raczej zdyma, no 17 zł, tragedia. Otwórzmy to jeszcze dwa razy. Po trzy otwarcia, dwa Mortisy, no to też nie będzie na plus raczej. 33, no okej, przynajmniej nie jest to aż taka strata jak w poprzednim otwarciu. No i tutaj jest tragedia, jedna popka. Nie, ty, no ja nie wierzę, ty, ile te pop AWP kosztuje? To jakaś przesrana AWP. Nie żebym narzekał, nie żebym narzekał, naprawdę, ale nie sądziłem, że ta AWP, będąc tak brzydką, jest w stanie tyle kosztować. Ile mamy? 230. Oj, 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 to te AWP trochę zdymały. Przejdźmy od razu na kałachy. W takim razie zobaczmy, czy kałaszki nam coś ciekawego przyniosą. AK Slate, dwa safety nety, no na zero. Nie, dobra, minimalny minus. W sumie nawet nie minimalny, bo dwie dyszki na minus. Ale tutaj Slate'cik, Nightwish, to będzie też minus. Chyba że Nightwish w dobrym stanie, no. Mniej więcej na zero. Tutaj już prędzej mogę powiedzieć, że na zero i tutaj Point Disarray to wydaje mi się, że akurat na zero będzie. Tak, jest na zero, dobra. Lecimy dalej. No daj w końcu coś, daj w końcu coś. Dwa slate'y, headshot, 6 dyszek, 7, nie, on 94, to jest spoczko, dobry stan musiał polecieć. I stój, stój, stój. Mega genialne otwarcie, mega genialne otwarcie, 171 zł, tu ponad 2x, spoczko, stój, frontside misty, safety net. Kolejne dobre otwarcie, jest to na 0, więc no można to nazwać dobrym otwarciem, tak? No bo musicie liczyć się z tym też, że jeżeli wpłacacie na stronę pokroju csgo Skins czy inne, to możecie wszystko przegrać. Nawet jeżeli wyjdziecie na zero, to czasem fajnie jest po prostu wypłacić i zrobić to wszystko z głową. Ostatnie otwarcie skrzynki z kałachami i lecimy na case battle'a ze wszystkimi skrzynkami. No i ostatnie otwarcie nie przynosi nam niczego ciekawego i mamy 170 zł.
No to co, lecimy. Po prostu sobie zaznaczmy wszystkie te skrzyneczki. M4 dodajmy sobie z 3, AWP dodajmy sobie z 2. Gdzie są te kałaszki? Gdzie są te kałaszki? Gdzie są te dzieci? I teraz jeszcze uspiki. Ojojoj, uspików to aż tyle nie dodamy. No i music case'y. Bang, bang, bang. No i mamy tego case battle. Robimy to na 3 osoby, no i póki co akurat jeżeli mam być z wami szczery, to skrzynka z AWP-ami całkiem spoczko, propsuje, ale najlepiej chyba procentowo oddała nam skrzynka z M4 i z M4 jako jedynej skrzynki chyba wyszliśmy na jakiś fajny, konkretniejszy plus z tego, co kojarzę. Zobaczymy, jak będzie podczas case battle, a podczas case battle jest już nieco gorzej, bo bot Emily trafia briefinga za 17 zł, ale my zaraz wróżkę, okej. Okej, ostatnia. No. I znowu, znowu, dobra, no jest spoczko póki co, no jest spoczko, niby nie ma na co narzekać, ale ja mam złe przeczucia co do tego battle'a, chociaż pop AWP za 33 zł trochę je odsuwa. Trochę je odsuwa, dobra, Duality, no i to są kolejne trzy dyszki dla bota Emily. No i teraz najważniejsze skrzynki, kałachy. Frontside Misty, zajebiście, zajebiście, nie ma na co narzekać. Jeszcze raz kałaszki. No okej, no tutaj akurat gówno. No ale w tym momencie wydaje mi się, że wygraliśmy tego battle'a. No chyba że jeszcze botowi Emily coś spadnie, nie. Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to. No nie ma chyba Music Disco za 50 zł. No nie, no dobra, jest jeden, no ale patrzcie na te szanse. Patrzcie na te szanse, no to jest nieosiągalne. Nieosiągalne. Ostatnia skrzynka, no i naprawdę spoko proficik udało nam się zrobić na tych właśnie skrzyneczkach z brońmi i skrzyneczki z brońmi. Ewidentnie mogę wam polecić, jeżeli macie na przykład mniejszy budżecik i chcecie pootwierać sobie skrzynki ze skinami, które rzeczywiście będą dla was grywalne. Więc bardzo serdecznie polecam i pamiętajcie, że w tym właśnie miejscu wpisywać sobie kodzik GENETIC. Jeszcze raz 10% bonusu do depozytu, 2 zł 10 groszy na start i dołączenie oczywiście do giveawaya przy wpłacie 10 zł. Bardzo serdecznie zachęcam i od razu jak ten giveaway się skończy, to również wystartuję z giveawayem na kostkę i na rękawice. Oczywiście wszystko z głową, jeżeli macie ukończone 18 lat. Ostatni raz powtarzam, dzięki za oglądanie, elo!